Wśród zwolenników alternatywy dla Niemiec prawie trzy czwarte tak uważa, ale nawet wśród wyborców CDU, CSU i socjaldemokratów niemal co drugi jest gotowy poprzeć kompromis z Rosją. Obie strony rozmawiają o konkretnych wymianach terytorialnych na Ukrainie nie dlatego, że wierzą, że do tego dojdzie, ale dlatego, że uważają, że potrzebują, aby o tym dyskutowano. Ukraińcy grają w tej sprawie całkiem nieźle. Bardzo dobrze pomaga im Jonathan Powell. Nasz brytyjski doradca do bezpieczeństwa narodowego. Jest on bardzo blisko Andrija Jermaka. Ukraińcy grają wręcz całkiem dobrze za kulisami, pokazując Amerykanom, że są tak konstruktywni, jak to tylko można. Próbują zmusić Putina do zajęcia stanowiska, w którym będzie musiał upierać się i mówić: Nie zrobię tego, nie zrobię tamtego. Nikt nie wierzy, że to naprawdę zadziała, ale wszyscy wierzą, że muszą zająć stanowisko. Aby kiedy Trump zrozumie, że to się nie uda, kogo za to obwini? Tymczasem ambitne plany Europy legły w gruzach. Według Wall Street Journal, europejski plan rozmieszczenia sił na Ukrainie został czterokrotnie ograniczony. Zamiast 30 tysięcy żołnierzy, kraje Starego Świata są gotowe wysłać od 6 tysięcy do 10 tysięcy.